Dzień dobry w sobotę. Zaczynamy od biegania, mam godzinkę, żeby się wyrobić. Kurwa, tu mi lecą gluty z nosa. Patrzcie, jakie ładne, jak sakura. Ui. Lecimy po bułeczki do piekarni. Małe bułeczki. No to wracamy. Pod tą górę nie wbiegnę, nie ma opcji. Reszta spacerkiem na spokojnie.
Halo, halo, budowa wjeżdża!
Jedziemy na zmianę opon. Całe dwieście metrów dalej. I dwadzieścia minut później wracamy do domu. Sobota, dzień kota. No to kot jeden. I kot dwa. Dzisiaj wizyta u weterynarza ze Sztefką. Kontrola. My już u weta. Na szczęście wszystko dobrze. I wracamy do domku. Już jest chill. Ta kawa jest przepyszna. I wiosenne bułeczki. Czas się zbierać. Jedziemy na sprawunki. A teraz zakupy. Baba Ganusz. Dwie i pół godziny później, czajcie? Pizka wchodzi jak złoto. A tu się chyba świat kończy. Ale będzie pesto i mojito. Patrzcie, jakie zarąbiste gąbki i worki na śmieci. A na kolację wlatuje fasolka gochujang z przepisu rozkosznego i bezalkoholowe mojito. A na deser miziasta Sztefa. No i jeszcze Malibu. Dzięki, dobranoc.